No, witam wszystkich, z Tiger dwa tysiące szesnasty. Mam informację do prawdziwych fanów, a, a nie ala fanów, którzy się podszywają i chuja z tego mają. Ech, tak jak mówiłem wcześniej na filmiku, zacznijcie banować tych stron Face'a, które naprawdę się podszywają, równo to. Zniszczcie też stronę tych hejterów. Tam chyba hejterzy takiej kobry. Banujcie. Nic za darmo nie ma. Jak oni nas banują, wy też zacznijcie banować ich. Będą mieli kurwa nauczkę, żeby nas nie banować. Jak ktoś jest wiernym fanem, bo jak ktoś jest ciotą, to nie spierdala. Krótko na temat. Taka jest prawda, nie ma co się oszukać. Prawdziwy fan zawsze, zawsze stanie za nami. Nie jest tak pierdolona flaga. Kto przestawi, to będzie ta. Krótko na temat. A dwa, jak zobaczę, że będziecie banować te yy, face'a, te strony, co się podszywają, te jebane hejterzy, gimbusy, trolle, zniszczcie te strony na, na fejsie, na kanale też przy okazji. Dostajecie od nas nagrodę. To będzie niespodzianka, nie mogę tu powiedzieć, bo zaraz każdy powie, że ja bym chciał prezent, a chuja zrobi. Najpierw zobaczę wasze efekty roboty. Ja wyrysuję trzy osoby, które dostaną. Ale to ma być zbanowane konta tak, żeby się nauczyli, że jak nam banują, im też można zbanować. Nic w życiu nie ma za darmo. Taka jest sprawa, nie ma co się oszukiwać. A dwa, pokażcie swoje jaja, panowie, a nie robicie z siebie ciotę, przeproszeniem. Kto jest wiernym fanem, nie zrobi to. Kto jest ciotą, nie spierdala. Krótko na temat. A dwa, wy-, wypuściłem próbkę coveru jednego, kobrę, to będzie na naszej nowej płycie, co będzie wiosną po świętach, żebyście wiedzieli o tym, że będziemy wydawać po świętach. Jak będzie wiosna, będzie też w sprzedaży w Empiku. Nie pytajcie się, kiedy płyta, kiedy co, bo wszystko będzie po świętach wiosną. Ja ogłoszę, że po co będzie premiera. Krótko na temat. Pozdrawiam.